Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek mojego serialu o medytacji. Jeśli Cię ten temat interesuje, to zapraszam do subskrypcji. Wystarczy nacisnąć na ikonkę w prawym dolnym rogu ekranu. Mam na imię Izabela, jestem autorką książki o medytacji. Staram się medytację przybliżyć i ułatwić jej praktykowanie. O medytacji albo w medytacji często używa się zwrotu bądź tutaj albo bycie obecnym tu i teraz, bycie obecną tu i teraz. Nawet w życiu codziennym słyszymy czasami taką radę albo same ją dajemy. Bądź tu, bądź obecna, nie przejmuj się przyszłością, problemami, tylko bądź obecna. Ale co to właściwie znaczy i gdzie jest to tu i teraz? I to oczywiście zależy. To zależy od tego, gdzie jest nasze zainteresowanie, gdzie jest nasza uwaga, gdzie angażujemy naszą świadomość. I jeśli to zainteresowanie jest naszym myślącym umysłem, czyli z naszą komentatorką, to jest nasz trzeci aspekt, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, to nasze zainteresowanie dotyczy opowieści, którą ta komentatorka, ten myślący umysł nam opowiada, ponieważ ona posługuje się językiem jako swoim narzędziem i w tym języku również stworzyła czas. Nazbierała informacji, te informacje cały czas przekształca i wymyśla różne historie i używa często tego, co nagromadziła w swojej pamięci w przeszłości, jako dowodu na to, że zna przyszłość, wymyślając historię na temat przyszłości. I chociaż my zawsze jesteśmy tu i teraz, nasze zainteresowanie może być właśnie z tymi historiami, z tymi opowieściami. No i właściwie nie ma nic w tym złego, ponieważ dobrze jest przewidzieć pewne rzeczy, dobrze jest myśleć i racjonalizować. Inteligentny umysł, nasza komentatorka jest nam zdecydowanie potrzebna. Ale czy my musimy być z nią dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszego dnia, naszego życia? Czy nie możemy czasami poświęcić więcej uwagi dla naszych innych aspektów? Jak więc wrócić do tu i teraz? Jak odczepić się od tych opowieści? Robimy to, przenosząc uwagę, przenosząc nasze zainteresowanie na to, co ciało czuje, na zmysłowe odczuwanie rzeczywistości, na doświadczenie, które dzieje się tu i teraz. Jeśli przeniesiemy uwagę na to, co ciało sensorycznie odbiera tu i teraz, to będziemy tu i teraz.
I to oczywiście się wydaje banalnie proste. Okazuje się jednak, że nasza komentatorka bardzo nie lubi dzielić się uwagą. Ona przejęła władzę. Chce, żebyśmy były cały czas zainteresowane jej opowieściami. I za każdym razem, jak tylko próbujemy odsunąć się od tych opowieści, to ona różnymi trikami przywołuje nas. I w medytacji uczymy się, ćwiczymy umiejętność przenoszenia uwagi z opowieści, z języka, z teorii na nasze zmysłowe odczucia, na to, co czujemy, co smakujemy, co słyszymy tu i teraz. I jest to, przynajmniej na początku, dosyć trudne. To wymaga pewnego rodzaju wysiłku, dlatego medytacja jest tak naprawdę aktywnością, ponieważ my przenosimy, my przenosimy uwagę z myślenia na odczuwanie, z myślenia na doświadczanie, z myślenia na to, co nasze ciało czuje sensorycznie. I jak już nam się to uda, to często okazuje się, że komentatorka określa to słowem nuda. I my już nie chcemy się nudzić i wracamy do opowieści. I tutaj również leży trudność medytacji, bo wydaje nam się, że odczuwanie na przykład zapachu czy wsłuchiwanie się w dźwięk jest nudne. Zresztą komentatorka ma wiele trików, wiele metod na to, żeby nas odciągać od czucia. Słowa, których używa, często oceniają, opisują, zabarwiają to, co czujemy, na pozytywne albo negatywne. I na przykład często się zdarza, że jeżeli czujemy niewygodę w ciele, to nasz myślący umysł natychmiast wymyśla historię, co z nią zrobić, żeby od niej uciec. A my powinnyśmy z tą niewygodą po prostu być tu i teraz. I w następnym odcinku opowiem troszeczkę więcej na temat niewygody. A dzisiaj już dziękuję i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków oraz do czytania mojej książki. Książka jest na platformie amazon kropka p l, nosi tytuł Uwięziona Rusałka z medytacją ku wolności. Dziękuję i do zobaczenia w następną środę.